Gerard, gratulacje. Najważniejsza bramka na razie w karierze.
Jedna od najlepszych, tak, naprawdę bardzo zadowolony. Piękna bramka, 3 punkty mamy najważniejsze. Bardzo, bardzo zadowolony jestem.
Co jest największą siłą Piasta? Wygrywacie w Gdańsku, na luzie w zasadzie. Wygrywacie dzisiaj z Legią, chociaż Legia miała kilka sytuacji.
No, bo nie się gra łatwo z takimi drużynami, no. Oni walczą o mistrza. My też powiedziałem, nie wiem czy 2-3 dni temu powiedziałem, że Piast będzie walczył o mistrza. Dużo ludzi się śmiało, no bo kurde, co to jest Piast, no Piast nie jest kurwa nic. Ale nie wiem, naprawdę fajnie gramy. Trzymaj się do końca. Zobaczymy, no jak to skończy. Nie wiem, czy będziemy skończyć pierwszy, drugi czy trzeci. Ale to wiem, jestem pewny, że będzie zabawa do samego końca.
Czyli sugeruję, że do ostatniej, to znaczy twoi koledzy, no przedmówcy, no tak unikali tego pytania o mistrzostwo. Ty mówisz otwarcie, jako kapitan.
Oczywiście, no bo <clears throat> nie ma 20 meczy do końca. Są tylko 3. Wygraliśmy z Lechią Gdańsk, wygraliśmy dzisiaj tu na wyjeździe z Legią. Pokazywaliśmy, że Piast ma siła, ma dobre zawodników, że być mistrz Polski, no. Są realne szanse. No to jak są realne szanse, po co nie iść do mistrza, no?
To byłaby największa niespodzianka ostatnich lat chyba Ekstraklasy. Masz takie wrażenie? Piast Gliwice mistrzem Polski.
Oczywiście, że jest taka niespodzianka. No, ostatni sezon walczyliśmy, ostatni mecz <laughs> walczyliśmy o utrzymanie. Naprawdę ten sezon dobrze zaczynaliśmy, dobrze gramy, bo Piast Gliwice jest regularny cały sezon, no. Nie ma, że jeden mecz bardzo dobrze gra, drugi masakra. No to jeden mecz jest dobry, drugi nie tak dobrze, ale jest dobrze. No tak gramy i tak trenujemy. I po co zmieniać taktyka, po co zmieniać taka forma grania, ci dobrze jedzie. Robimy cały czas to samo, jesteśmy pozytywni, potem naprawdę mamy bardzo dobrych zawodników, ale potem jako człowiek, nasza siadnia, zapraszam wszyscy tam, bo naprawdę taki człowiek, ja nigdy nie miałem jako koledzy, no. Fajnie się gra z takimi zawodnikami, fajnie się spędza czas z takimi ludźmi. Nie wiem, jestem naprawdę dumny z naszej drużyny.
Myślisz, że Lechia teraz spuści z tonu po tym, jak zdobyła Puchar Polski, że już trochę odpuści tą ligę, czy jednak nie?
Mam nadzieję, że tak, <laughs> ale mi się wydaje, że nie będzie tak, no. Słyszałem, że impreza była do samego rana. Mam nadzieję, że jeszcze troszkę, jak to się nazywa, hangover. No, hangover <laughs> jeszcze będziemy mieli, no. Ale na pewno, że nie będzie łatwo. Walczymy, ja mi się wydaje, 3 bardzo dobre zespół. Piast, Legia, Lechia. Zobaczymy, jak to się skończy, ale jestem ciekawy i mam nadzieję, że to się skończy na naszej stronie.
To kto będzie najgroźniejszym rywalem w walce o mistrzostwo? Legia czy Lechia?
Mi się wydaje, że Legia, no bo Legia zawsze, zawsze, kurde. Oni każdy sezon to samo, no zaczynają tak niefajnie, ale na koniec Legia zawsze jest na podium. I oni nie będą puścić, no patrz, atmosfera jest dobra tutaj. Legia walczy, kurde, jak Legia nie skończy mistrz, nie będzie dobra sezon. Jak Piast skończy jako na podium, zajebista sezon. Mi się wydaje, że oni mają więcej presji niż my.
Co trener Fornalik mówi po takim meczu jak dzisiaj? Czy nic?
On jest zadowolony, zadowolony, bo naprawdę dobrze gramy. On, kurde, nie wiem, cały czas trenujemy to samo, cały czas robimy to samo, wygramy, przegramy. On ma jego, jak to się nazywa, styl, nie zmienia. My jesteśmy zadowoleni, jak gramy, no to on jest naprawdę, on się cieszy, on, kurde, tak śpiewał teraz w szatni, że naprawdę dawno nie wiedziałem to.
To
Trener w ogóle wam pozwala mówić o Mistrzostwie Polski, bo to taki bardziej stonowany człowiek.
No dobra, ja pamiętam, jak rozmawialiśmy na ten temat, jak było 10 meczy do końca, no to zawsze musisz być tak, sorry, musisz być tak, no spokojna, zimna krew, zimna głowa, mecz po meczu, mecz po meczu, tak jak Cholo Simeone, cały czas mecz po meczu, ja myślę tylko o następnego meczu. Ale są 3 mecze do końca, nie ma 10. Mamy jeszcze 2 u siebie. Musimy być, kurde, jak powiem, no dobra, nie wiem, jak będzie następny mecz, bo nie wiem, czy będziemy mistrz, czy walczymy o mistrza, czy... Jak nie walczymy o mistrza, idę na wakacje. Ale mi się wydaje, że prezes nie będzie zadowolony, jak idę jutro na wakacje. Ja będę walczył o mistrza.
To mówiłeś przed meczem, że widzisz u swoich kolegów z drużyny ogień w oczach. To jak ten ogień powstaje?
No bo naprawdę jak patrzysz przed mecz, jak cały tydzień trenujesz, rozmawiasz, hej chłopaki, kurde, jedziemy do Warszawy grać, ale hej, oni pierwsza połowa zawsze mają problemy, kurde, ruszamy i oni, jak, nie wiem, mówisz coś takiego, a oni patrzą na ciebie jak, kurde, jedziemy, jedziemy. No i to jest jeden za drugiego, jeden za drugiego i potem, kurde, na boisko jest ogień, ale troszeczkę mądry musisz być, bo my czasami grasz ogień, taki agresywność i zapomnisz grać piłka. A patrz, ten zawodnik, który jest obok, Joel, on musi grać piłka, piłka musi mieć między nogami, nie musi mieć piłka na nogach, no to gramy spokojnie, ale jak trzeba, jak się mówi, no to no
premie za mistrzostwo wysokie?
Premię?
W ogóle myśleliście o tym przed sezonem, że będziecie się zastanawiać nad wysokością tej premii?
Nie, premię na pewno będzie jakoś, no, coś ładnego będzie na pewno. Nie wiem, jak będzie dobra premia, no to jeden dzień więcej na wakacje może jedzie. <laughs> Nie wiem, zobaczymy jak. To naprawdę teraz nie myślę o pieniądze, bo naprawdę pieniądze jeden dzień masz, drugi nie masz i najważniejsze jest, że jutro na obiad z rodzinami będę bez problemu.